1, <clears throat> elo, elo, 3, 2, 1, 0. Dzisiaj Wam pokażę niesamowite zjawisko. Nie każdy się nad tym zastanawiał. Dodaliśmy kurczaka, mięso i <clears throat> zobaczycie za kilka minut, co się stanie. Kolor będzie inny. To jest niesamowity cud natury. A jeszcze najważniejsza uwaga smakowa. Oprócz kaparów i innych rzeczy, bo tutaj robimy potrawkę taką azjatycką z dodatkiem takiego sosu. Jak widzicie, bardzo dobry. Ostrygowy sosik. I z dodatkiem takiego sosu Supreme Mushroom, czyli z grzybów sojowy. I z dodatkiem takiego jeszcze. Ale to wszystko jest nic. Najważniejsze jest to, że to mięsko zaraz zmieni kolor. A jakie dzisiaj wino dodamy? Moglibyśmy dodać z tej kolekcji, ale dzisiaj dodamy inne winianio. Georgia, czyli z gruzińskie winko. Dolejemy pięknie białego wina. Pamiętajcie, wina nie żałujcie, dzieci też to mogą jeść, bo wino odparowuje. A za chwilę pokażę Wam bez ceregieli, bez pieprzenia się, tak jak niektórzy podają to czy to, ile tego, ile tego i jakaś kiedyś pani napisała dalej, nie wiem jak to robić. Ja robię po prostu kurczaka po azjatycku, warzywa, wszystko, na początku jeszcze grzybki. Zakrywamy i za chwilę pokażę, co się dzieje z mięsem. I ponownie odkrywamy pokrywkę, patrzymy, co się dzieje. Wiadomo, nie od dziś. Mięsko zmieniło kolor, jeszcze chwilę poczekamy, bo tutaj widzimy różowe jest troszeczkę. Dużo nie potrzeba, a zanim skończę, to pokażę Wam coś niesamowitego. A mianowicie dodajemy ciecierzycy. Przecież żaden kucharz, pamiętajcie, pamiętajcie jedną rzecz. Żaden kucharz. Trochę żeśmy soku odlali. Ten sok się inaczej trochę komponuje. Ciecierzyca dodana. Leciutko zamieszamy. Winko odparuje. I oczywiście dodamy jeszcze słynnego kokosowego mleka. I będzie niesamowite. Życzę wszystkim smacznego. Na koniec pokażę, jak to wygląda. Hej. Pokażę Wam, tu faza już jest przed wlaniem mleka kokosowego i za chwilę przystępujemy do konsumpcji. Życzę wszystkim smacznego. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie po dodaniu mleczka kokosowego.
Mleczko miałem lekko przymrożone, w związku z tym nie było płynne. Jak ostatnio Wam pokazywałem. Tutaj wydobyłem łyżką. Widzicie, bo ono się przy niskich temperaturach, jak się nie wyciągnie z lodówki, to ono nie jest płynne. Co nie zmienia faktu, że w każdej postaci nadaje się do dodania do sosu. Dodanie mleka kokosowego powoduje, że mamy jedwabisty smak potrawy. Prima. Bardzo delikatny. Nawet jeśli za dużo dacie chili w trakcie lub curry będziecie mieć zbyt mocne, to pamiętajcie, że dodanie mleka bardzo świetnie wyprowadza i równoważy całość. To jest gotowa potrawa do konsumpcji. Ja mam jeszcze taki zwyczaj, że przykrywam pokrywką, to dochodzi i podaję gdzieś po 45 minutach, nie od razu, tylko na to się kładzie ręczniczek w ten sposób. Ręcznikiem jak ładnie to opatulicie, to potrawa dochodzi i wtedy czekamy na innych domowników, przychodzą i macie wtedy potrawę gorącą, bo te patelnie srebrne mają to do siebie, że trzymają idealnie temperaturę. Pozdrowienia serdeczności, mówił do Was StarTV. Życzę Wam smacznego, miłego piątku, a wiadomo, jutro gorączka sobotniej nocy i te przygotowane winiunia będą wypijone. Siema! Hej!